Co tak spierdalałeś po tym oktagonie? Trzecia runda.
No jedyną rzeczą, jaką się bałem, to było to, że mi zajebiesz bo masz mocne WCB.
Bało cię, że cię dorwę.
I tylko tyle masz, kurwa, nic więcej nie potrafisz. Szkoda, że się od razu nie obaliłem, kurwa, bo ty chuja mysz parter.
A przecież wylądowałeś na mnie, tylko cię słypnąłem.
No ale to kurwa 10 sekund przed kurwa końcem, więc stary, ciesz się.
To ty kurwa, ledwo pamiętasz, tak cię jebnąłem w łeb.
Ale nie uśmiałeś się tu. Stary, nie uśmiałeś się. Tak, jebłeś mnie tu obuchem w bok, wszystko pamiętam.
Słuchaj, powiem ci tak, ja już mam waleczkę za miesiąc podpisaną, daję ci decyzję, nie musisz odpowiadać przed kamerą.
Ja też.
Przemyśl, czy chcesz być nokautowany za miesiąc. Wiesz, że waleczkę wziąłem na ostatnią chwilę, panie z KSW, daj mi tylko dokończyć, poćwiczyłem sobie, wiesz, że byłem chory, dlatego nie byłem na cage'u, poćwiczyłem chwilę i pana, który ma aspiracje do KSW, zlałem jak szmatę, bo żeś uciekał, ucieknie.
Słuchaj, mój drogi. Słuchaj, dobra, mój drogi, chcesz? Jeżeli to słucha tego federacja, ja również mam podpisaną walkę za miesiąc, nie wiem, czy mogłem to powiedzieć, chuj.
Ja nie mogę.
Jak chcesz, to robię tą walkę, a na drugą walkę wychodzę z tobą. Robimy dwie walki, kurwa, jedna po drugiej.
Ale ty ledwo przeżyłeś jedną, to co ty chcesz na drugą wyjść?
Ale teraz już będzie inaczej, stary.
Czy nie chcesz zamieniać się?
Pierwszą walkę z twoimi kolegami też wygrałem.
Okej, twój wybór.
Jedną, potem wygrałem z jednym po drugim. Nie ma problemu, mogę dwie walki zrobić, jedna po drugiej.
Ale jak ty chcesz zrobić dwie walki, jak ty przede mną ledwo przeżyłeś kondycyjnie?
Zobaczysz, normalnie, jestem jedynym, jestem jedynym w tej federacji, kurwa, bo jeszcze jest Paweł Jóźwiak, który zrobił dwie walki pod rząd i wygrał obie, nie mówiąc o moim byłym przyjacielu, który już nie jest.
Ale jak chcesz wygrać dwie, jak ty ledwo być może ugrałeś?
Ale stary, ale kurwa, ja jestem jedyny, który wygrał dwie. Ty wziąłeś dwie i nie wyszedłeś do drugiej, bo kurwa kontuzja. Ja bym wyszedł, kurwa. Ja miałem... Ten twój, kurwa, kolega, twój nowy mentor też wyszedł. Podpisał sobie, kurwa, u lekarza, że wychodzi na własne ryzyko i wyszedł do walki.
Ale gdzie ty wracasz, kurwa, do jakichś starych walk?
Ty nie wyszedłeś. A gdzie ty, a ty wracasz, mi wyciągnąłeś aferę sprzed półtora roku, kurwa.
Nie sprzed półtora, tylko sprzed roku i to dlatego, że ty wyciągałeś, na chuj mi, kurwa, afery kręcisz.
Wracasz, wracasz. Kurwa. Ale ja ci kręciłem aferę na ci, która obowiązuje tylko ciebie. Tam był, kurwa, Amadeusz Roślik.
Tylko mnie, dlatego moją rodzinę poruszałeś ustami Magicala.
Jak twoją rodzinę? Ja, chłopie, w życiu nie powiedziałem o twojej rodzinie nawet słowa.
Przecież napisałeś...
Nawet gdybym coś wyciągnął, nigdy.
Nie, dobra, jedno słowo kończące. Czy gadałeś przez telefon z Magicalem?
Stary, niby z jego menadżerem rozmawiałem na przykład.
Gadałeś przez telefon z Magicalem czy nie? Z Magicalem też gadałeś.
Nie, z Magicalem nie rozmawiałem.
Jaki oszust, jak mam dowody?
Nie mam numeru do Magicala, nigdy z nim nie rozmawiałem. Rozmawiałem z jego menadżerem.
No to dobra.
I nawet jeżeli cokolwiek usłyszałem, nie wykorzystałem tego, bo to uderzałoby w twoją rodzinę, a ja nie, a ja szanuję twojego tatę i powiedziałem mu to dwa razy i w życiu bym nie wyciągnął nic na twojego stary.
I później Magical gadał. Gadałeś. Chłopie, ty oszuście, kurwa.
I nie, ale kurwa, ale czy wyciągnąłem coś?
Ustami Magicala prałeś, kurwa, mojej rodzinie brudy.
Nieprawda, nie rozmawiałem o...
Ruszasz, kurwa, rodziny.
Stary, kurwa, kto rusza rodzinę? Ja nie wyciągnąłem, nawet jeżeli miałem coś, nawet jeżeli coś miałem, co mogłoby uderzyć ciebie, twoją kobietę, nie wyciągnąłem tego.
To poprosiłeś Magicznego, żeby to powiedział.
Nie wyciągnąłem tego.
Przecież Magiczny to powiedział swojemu menadżerowi.
Nie. Nie, nie, stary, pierdolisz.
Magiczny to...
Stary, nie wiem po chuj, ale mogę ci to przyrzec i mogę...
Dobra, nie chcesz się bić za miesiąc, to cię złapię na afterze.
Chcę się bić. Ej, bijemy się za miesiąc, możemy się bić za miesiąc.
Mam picie, więc nie będę cię teraz atakował.
Bijemy, nie, bijemy się za miesiąc, nie ma problemu.
Dobra.
Dawać tu, kurwa, Wojtka Gola, ale chociaż Fabiański mówi, że Gola nic nie znaczy, więc nie wiem, kurwa.
Dobra.
To dajcie kogoś innego.
Znaczy, gola znaczy. Oczywiście, że znaczy w tej federacji, kurwa. Jak każdy z włodarzy ma procenty.
Ja mogę robić dwie walki, jedna po drugiej, jedna po drugiej. Najpierw jebę tego pierwszego innego, a potem ciebie.
Ej, ale wiesz co ci powiem tak na przyszłość? Zerknij to aż kącik ust wytrzyj, bo wyglądasz obrzydliwie, oblechu.
Ale tym razem cię zerżnę cię w tym oktagonie.
Nie będę cię teraz walił, bo dopiero co dostałeś po mordzie i spierdalałeś.
Zerżnę cię, no, wywrócę cię i cię zerżnę. Słyszysz? Od kogo dostałem? Popatrz, widzisz tą buzię? A popatrz na swój nosek. Operacja będzie.
Ale przecież złamany nos mnie puknąłeś, to jest dalej kurwa krzywy. A ty czemu masz krzywy nohal?
Tak się urodziłem.
Ale też wiem, obrzydliwy kurwa się urodziłeś, nie tylko z charakteru, co? Ja nie będę cię walił z puchą, kurwa.
Stary, to musiałbyś mieć kij baseballowy, kurwa, żeby mi coś zrobić.
Spierdalałeś. Spierdalałeś na śniadaniu, spierdalałeś w oktagonie.
Co zrobię, co? Dobra, widzisz. Ej, dostałeś pierdol i dalej, kurwa.
Ja wpierdol dostałem kiedy?
Ja w ogóle jestem, leżałeś, kurwa, pół rundy leżałeś, kurwa, i byłeś obijany.
A kto kurwa uciekał w nogi? A ty obijany? Chyba z wyrolu wspomnienia ci się przypominają, co?
Stary. Jęczysz bardziej niż twoja koleżanka nowa. Dobra, pierdalaj.
Nowa koleżanka? Nie wiem.
Co?
I pan KSW, kurwa. Po tygodniu trenowania!
Stary, w chuju cię.
Nie, dobra, trochę ponad 10 dni trenowania.
Ale stary, ja w ogóle, stary, ja byłem po 3-miesięcznym cugu.
Oszust się do KSW? To nie... Przecież uważaj, żebym cię nie drapnął, kurwa, na afterze.
Ale, słuchajcie, to jest, ale, nie idę na after, mój drogi, bo się, kurwa, bo skończy się znowu 3-miesięcznym melanżem. To jest ale, Amadeusz. On zawsze coś, nawet jak przegra, to jest jakieś ale, kurwa, bo ale nie trenowałem, bo ale, bo ale, bo ale, bo ale, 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 ale. Zawsze wymówki, kurwa.
Dobra, już po takim czymś to nie będę cię męczył dalej.
Wystarczy, na chuj się da więcej, nie? Masz wszystko, wyświetlenia będą, kurwa, wygrałem życie.
A jest!